Cześć, z tej strony Mikołaj 003. Dziś nagrywamy, nie wiem jak to nazwać, ale nazwę to stacją ropy. Tak coś. Najpierw zacznę chyba od ludzików. To jest szef, tak wygląda. Tak, ma kask. Jak widzicie, jest stary. I teraz pokażę lecznika. Tak wygląda. On leczy na tej bazie. Tak wygląda. Tu ma taki specjalny łóżko operacyjne. Okej. Tu mamy złotą rzecz tutaj. Taki talerzyk złoty. A tutaj mamy. Tutaj nam leci właśnie to, co wam mówiłem wcześniej, co zapomniałem, więc tak powiem. Tu leci tu leci, potem się wysypuje tu. Tu jest z Lego Ninjago nogi, wężona. Widzicie? No i teraz wam pokażę wyciek. Wyciek jest tutaj, z tej strony, jak widzicie. No, ta kropka w ogóle jest wyciek. Teraz wam pokażę drugi domek. Czekajcie, odetnę się, było lepiej widać. Mamy tam gaśnicę. Czekajcie. No te żółte to jest gaśnica. W ogóle. Ja coś nie umiem tego zrobić, więc wiem to tak, będzie się to ruszało. Ale i tak fajnie. Okej. Powiem wam o innej rzeczy. To najpierw chciałem, żeby była skarbonka, ale potem zmieniłem zdanie i dobudowałem to wszystko z tym. Potem pomyślałem o tym i o nagrywaniu, więc zrobiłem to i nagrywałem. Ja w ogóle widzicie, jaka antena wielka. Jak flaga wygląda. Ale nie ma flagi. Okej. To jest krzesło, żeby mogło się lepiej operować. Do tego chłopka ona jest. On będzie sobie tu siedział. Jest czas nagrywania. O. No i teraz opowiem wam o kilku odcinek. Pierwszy odcinek to był chyba, nie wiem, co powiem o naszym świątecznym odcinku, gdzie nagrywaliśmy dwie rzeczy, samolot i Lego rycerza, jak wam mówiłem w tym odcinku. Jak zawsze zaraz skończymy. Jutro w ogóle chcę zrobić ten i poradnik, co robię. I komentujcie, łapki w górę i pa.